Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w drugim trymestrze mojej ciąży. Nie wierzę, że to już zleciało drugi trymestr. Strasznie szybko mi czas teraz leci. Um, I zaczniemy od wizyty w szesnastym tygodniu. Um, w szesnastym tygodniu ciąży byłam na wizycie u położnej. Um, I ta wizyta była już dużo krótsza niż poprzednia. Wtedy wypełnialiśmy papiery, teraz e, to zajęło dosłownie jakieś dwadzieścia minut. Um, I przede wszystkim omówiła z nami wyniki wszystkich poprzednich badań. Wszystkie wyszły super, więc bardzo się cieszę, nie ma żadnych problemów i oby tak dalej. Było oczywiście badanie moczu, ciśnienie i to chyba będzie za każdym razem na spotkaniu z położną, tak mi się wydaje. Sorry, ale sobie tak zerkam, bo mam notatki, nie chcę niczego, wiecie, przegapić. Da nam kilka rad. Przede wszystkim, żeby mówić do dziecka, że to będzie takie łatwiejszy, taki nawiązać kontakt, że będzie łatwiej przejść, jak po prostu dziecko już przyjdzie na świat. Taki nawiązać już z nim jakiś kontakt, więc tu nie ma problemu, ponieważ my od dziecka mówimy już od dawna. Adam to już w ogóle, jak mu się coś nie podoba, to przyciąga dziecko na swoją stronę, <laughs> więc jest wesoło, mówimy do niego cały czas. Um, poradziła mi, jak zapinać pasy w samochodzie, żeby pamiętać, żeby po prostu ten dolny pas dawać pod brzuch. Wiem, że są specjalne pasy, um, ale jakoś mnie pasy w ogóle nie przeszkadzają w czasie jazdy, więc e, póki co używam normalnie tych pasów w samochodzie i po prostu sobie tak wsuwam pod ten brzuszek, który e, już sporo wystaje. E, troszkę mnie bolą plecy, jak jeżdżę w samochodzie, ale, ale to tylko jak jeżdżę do pracy, więc jakoś przeżywam te, wiecie, piętnaście minut. E, ma się ktoś ze mną skontaktować w związku z moimi plecami. Ja Wam wspominałam, że miałam po prostu problemy z plecami em, na dole i, i ma się ktoś skontaktować ze mną właśnie, żeby mi udzielić jakiś rad, em, co z tym zrobić. Jakoś mi właśnie tak bardzo nie uwiera żaden ból. E, tylko tak jak mówiłam, przy jeździe samochodu, ale raczej właśnie nie mam póki co <laughs> i oby tak zostało, chociaż boję się, że w trzecim trymestrze może się coś jednak odezwać. E, oczywiście poradziła nam, żebym, znaczy mnie, żebym dalej brała witaminy. Wciąż biorę te witaminy, które Wam pokazywałam w pierwszym trymestrze. E, potem po prostu przerzucę się na takie są z tej samej serii, e, robią witaminy dla em, karmiących. Mam nadzieję oczywiście, że będę mogła karmić, bo bardzo bym chciała, e, więc po prostu przerzucę się na tamte tabletki. E, teraz dostaje się również formularz do wypełnienia o darmowego dentystę i darmowe lekarstwa. E, ja już go wypełniłam, już go wysłałam. E, dostałam już z powrotem kartę. To jest taka mała karta, którą wsadzacie, wsadzacie sobie do portfela I tu ona Was upoważnia do darmowego dentysty, aż Wasze dziecko skończy rok i również darmowych leków. To jest jeżeli już tam na liście jest napisane, jeżeli urodzicie później, możecie się oczywiście starać o przedłużenie tej karty, a jeżeli już urodzicie wcześniej, to możecie używać jej aż do momentu, tutaj jest um, data ważności, więc super. Tylko sprawdźcie, jak Wam przyjdzie ta karta, bo ja na początku nie sprawdziłam, później jak segregowałam sobie papiery i yy, zerknęłam na ten list, tam przeczytałam go, to okazało się, że napisali na karcie e, Missus nazwisko, nazwisko zamiast imię, nazwisko, więc e, tam jest właśnie numer telefonu, jeżeli zmienicie adres, więc lepiej zostawić sobie ten list. Jeśli adres czy cokolwiek, to tam się do nich dzwoni lub pisze, więc ja sobie zadzwoniłam i po prostu w ciągu pięciu dni przysłali mi nową taką kartę. Um, I również poradziła mi zapisać się do szkoły rodzenia, jeżeli mam ochotę. E, miałam tą ulotkę w tych właśnie papierach, które dostałam na pierwszym spotkaniu, e, więc um, bardzo łatwo się jest zapisać online. E, musicie tam pisać tylko datę porodu, bo to w określonym terminie musicie iść na te e, zajęcia. E, moje wypadają w grudniu. Jest to e, trzy zajęcia po dwie godziny e, w tym samym dniu tygodnia, o tej samej porze. Wiedziałam, to chyba czwartek mi wypada, więc trzy czwartki z kolei będę miała właśnie takie zajęcia. Możecie zapisać się z kimś, z partnerem, tam z koleżanką, czy z kim tam chcecie iść, no ale musicie to wypełnić, podać wszystkie dane. Więc ja sobie zapisałam, bo właśnie położna mówiła, że bardzo szybko te terminy um, znikają, bo tam jest jakaś tam ograniczona ilość miejsc i oczywiście to jest za darmo. I to chyba tyle, co mi mówiła na drugim spotkaniu. Jeżeli chodzi o samopoczucie, to jest dużo, dużo lepsze. Wszelkie mdłości przeszły, mam bardzo dużo energii, więc sobie wszystko powoli organizuję i póki co wykorzystuję moment, że nie potrzebuję spać cały Boży dzień. Oczywiście szybciej się męczę, jednak nie da się ukryć, że przybrałam na wadze i dziwię się, że nie dostaję komentarzy, że coś spuchłam, ale muszę powiedzieć, że widzę wszędzie, po prostu ja um, przytyłam wszędzie, nie tylko na brzuchu niestety i tak myślałam, że będzie. E, trochę mnie się to nie podoba, czuję się po prostu strasznie nieatrakcyjnie w tym momencie. Uwielbiam mój brzuszek, ale cała reszta <laughs> mogłaby zostać taka jak była, no ale cóż, takie uroki. Um, I co? Aha, i jeszcze um, zdecydowanie w drugim trymestrze czuć ruchy dziecka dużo, dużo bardziej. Um, tak jak w pierwszym trymestrze jeszcze się zastanawiałam, czy to na pewno jest ruch dziecka, czy nie po prostu <laughs> burczy mi w brzuchu. E, to teraz są one zdecydowanie wyczuwalne, że to jest zdecydowanie dziecko. Um, Moje póki co jest grzeczne, albo po prostu nie rusza się w nocy tak bardzo, że, że się budzę, ale rusza się bardzo rano, rusza się przed snem i w ciągu pracy bardzo <laughs> często. Nawet Adam jest już w stanie wyczuć ruchy, więc bardzo, bardzo się cieszę, jestem bardzo podekscytowany, bo spędzał naprawdę dużo czasu z ręką na moim brzuchu, bo on też chciał wyczuć te ruchy, więc już one są dosyć em, intensywne. Um, oby dało mi dziecko spać po nocach, zobaczymy, póki co nie budzę się. I następnie w dwudziestym pierwszym tygodniu byliśmy na kolejnym skanie w szpitalu. Um, teraz sprawdzali po prostu wszystko, czy wszystko jest w porządku z dzieckiem, każdą jedną e, część. <laughs> E, no i oczywiście, e, tak jak w poprzednim skanie, dziecko miało głęboko gdzieś e, fakt, że chcemy je sprawdzić, e, więc musiałam po prostu aż wyjść i sobie coś zjeść, wypić, połazić po, po schodach góra-dół i wrócić, bo e, położna mówi, no musi się odwrócić, żeby, mo- żeby mogła sprawdzić całe nóżki. Um, więc nie było łatwo, spędziliśmy troszkę tam czasu, ale wszystko jest super, bardzo się cieszymy. E, oczywiście zapytaliśmy się o płeć. E, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to już pewnie wiecie, że będziemy mieli synka. Bardzo, bardzo się cieszymy. W końcu możemy zacząć kupować rzeczy. Adam jest bardzo podekscytowany zakupami, więc em, możemy w końcu kupować rzeczy, które nie byliśmy pewni w jakim kolorze. Em, więc bardzo, bardzo się cieszymy. Um, raczej to jest pewne. Pytaliśmy się, czy na pewno, bo nie chcemy nakupić rzeczy w samochodziki, a potem się okaże, że będzie dziewczynka. Um, pani położna mówiła, że właśnie bardzo rzadko się zdarza, że jak im się wydaje, że jest chłopiec, to jest dziewczynka. Częściej się zdarza, że dziewczynka okazuje się chłopcem. Um, no oczywiście stuprocentowej pewności nie ma, ale jesteśmy, no jesteśmy raczej przekonani, że będzie chłopiec, więc już <laughs> mamy wszystko zaplanowane pod chłopca. Mamy imię, które się zmieniło w momencie, gdy wyszliśmy tylko ze skanu, bo mieliśmy ustalone imię, ale jednak Adam stwierdził, że on nie chce tego imienia, bo już ma takie imię w rodzinie i, yy, i on by chciał coś innego, ale mamy na razie wybrane, oby się nie zmieniło. Bardzo nam się podoba, to był taki trochę pomysł mojej siostry, podsunęła nam to imię i bardzo nam się spodobało, Adamowi się od razu spodobało, więc bardzo się cieszymy, na pewno się dowiecie, ale to może już jak się maluszek pojawi na świecie. Um, I to chyba wszystko. Oczywiście zdjęcie mogliście sobie, możecie sobie też wziąć um, i oczywiście zapłacić za nie, nie ma, nie ma za darmo. Um, ale ta wizyta tylko głównie był ten skan i tyle, nie było żadnego pobierania krwi, ani nic takiego. E, I to tyle, jeżeli chodzi o drugi e, trymestr. Jeszcze Wam po-, chciałam pokazać, jakich kosmetyków używam, bo w pierwszym trymestrze Jeszcze się nas-, nie nastawiałam na um, te kosmetyki, bo praktycznie brzuszek ani nie rósł, ani nic, więc używałam swoich, wiecie, normalnie balsamów. Um, więc pokażę Wam, co używam teraz. Jest to oczywiście Palmer's. E, bardzo lubię tą serię, bardzo, bardzo lubię ten zapach. E, więc to jest ten krem na e, rozstępy, więc ten używam. Troszkę zamienię z olejkiem, bo mam tam jakiś olejek jeszcze w łazience, więc stwierdziłam, taki nieduży, że wykorzystam go po prostu na brzuszek, ale używam go um, dwa do trzech razy <laughs> nawet dziennie. E, przeżyję, jeżeli wyjdą mi rozstępy. Mam już rozstępy na boczkach i na udach, bo ja kiedyś mia- miałam duże wahania wagi, e, ale wolałabym nie mieć na, z przodu na brzuchu, więc kremuję się jak szalona. E, I również kupiłam krem do mm, biustu. Nie wiem, czy to jest jakoś super mi potrzebne, ale jednak mój biust się również zmienia. Zdecydowanie urósł, więc na pewno mu nie zaszkodzi, <laughs> jeżeli będę coś używać do niego. Więc ja te dwa kosmetyki używam i, i to już jest, to nie jest moje druga, drugie pakowanie, to już czuję, że się kończy, więc trzeba coś dokupić. Um, ale będę na pewno do końca ciąży używać i pewnie po ciąży um, również ten krem będę używać, bo nie jestem pewna w sumie, czy ten mogę używać przy karmieniu, to muszę sobie jeszcze poczytać, chyba że wiecie, to mi napiszcie. No i tyle. To był drugi trymestr ciąży. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy piszecie do mnie, kiedy wy rodzicie, kiedy urodziłyście, w którym jesteście trymestrze. Jest mi bardzo miło, ile młodych mam albo przyszłych mam ogląda mnie. Mam nadzieję, że Wam troszkę pomogłam, bo nie jest dużo takich filmików, ja nie bardzo wiedziałam, czego się spodziewać i to też jest nazwam jednak stary i troszkę się tu rzeczy pozmieniały. Wiem, że u Was jest czasem inaczej, bo ktoś mi pisał właśnie, że mieli wizytę również w domu, co mnie tu nic nie oferowali <laughs> takiego, ale fajnie, że możemy się podzielić wspólnymi doświadczeniami. No i co? I widzimy się pewnie w kolejnym trzecim trymestrze. Nagram go pewnie zaraz przed porodem, bo, bo nie wiem, jak będzie wyglądało moje nagrywanie zaraz po porodzie, jak się będę czuła. Um, ale myślę, że właśnie lepiej jak nagram sobie jakiś tydzień bądź dwa, jeżeli mi <laughs> maleństwo pozwoli, e, nagram trzecią część. Um, I w międzyczasie myślę, że będę nagrywać jakieś zakupy, takie raczej takie luźne filmiki. Oglądam dużo dziewczyn, które urodziły, które już mają dzieci um, kilkumiesięczne i wiecie co, jak czytam po niektóre, co po niektóre komentarze o filmikach, które mnie bardzo akurat interesują, o karmieniu dziecka i tak dalej, o różnych gadżetach i naprawdę ludzie się tak strasznie czepiają, że nie wiem, czy chcę się w to, że tak powiem, bawić, żeby mi wszyscy zjechali, że nie takie powinnam, nie tak powinnam karmić i tak dalej. Więc nie wiem, czy to nie będą tylko takie luźne filmiki, Zakupy, jakie rzeczy dostaliśmy, jakie kupiliśmy, um, żeby jednak nie było tutaj jakiegoś szaleństwa, nie wiem. Dajcie znać, co, jakie byście chcieli filmiki zobaczyć może, o jakiej tematyce, bo i wtedy się zobaczy, myślę. <laughs> Bo na razie to chciałam zrobić te trzy trymestry na pewno, a jak będzie dalej, to zobaczymy, więc dajcie koniecznie znać, co byście chcieli zobaczyć. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!